Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w nowym roku. Mam dla was dwie bardzo dobre informacje. Pierwsza, że w miesiącu styczniu będziemy współpracować z grą World of Tanks, także będzie tutaj promocja. A druga informacja, myślę dla was bardziej istotna, to to, że z tej okazji mamy tutaj super konkurs z nagrodami, w którym to konkursie możecie zgarnąć gwintowe gadżety, także myślę, że bardzo fajna okazja, żeby tutaj do konkursu dołączyć. Więc tak, do wygrania wylosujemy dwóch zwycięzców. Pierwsza osoba zgarnie zestaw gwintowych przypinek, takie tutaj bardzo ładne przypinki. Eee, no, piękna sprawa. A druga osoba zgarnie dwie naszywki gwintowe z frakcji Skellige i Królestwa Północy oraz gwintową smyczkę. Także to są nagrody, które są do wygrania. Natomiast żeby do konkursu dołączyć, bardzo prosta sprawa. Wystarczy pobrać grę World of Tanks oczywiście z mojego linku. Link będzie dostępny w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Zagrać przynajmniej jedną bitwę losową, a następnie zostawić pod tym filmem komentarz, zostawić wasz nick i zostawić screenshota, na którym będzie widać, ile bitew rozegraliście, no i wasze konto w grze. Dodatkowo osoby, które zagrają przynajmniej dziesięć bitew, będą miały podwójne szanse w losowaniu, także warto tutaj zagrać więcej niż jedną bitwę, żeby mieć większą szansę na zwycięstwo. Poza tym nagrody zostaną rozlosowane na koniec miesiąca, czyli trzydziestego pierwszego stycznia, pod warunkiem, że osiągniemy minimum trzydzieści osób, które właśnie do konkursu dołączą. Także jest o co walczyć. Mam nadzieję, że konkurs wam się spodoba. A w dzisiejszym odcinku zobaczycie moje zmagania oczywiście w World of Tanks. E, tutaj taki skrócik zapodałem wam z mojej sesyjki. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Dołączajcie do konkursu. No i powodzenia. Dobra, to plan jest taki. Dawix jedzie pierwszy, a ja się będę trzymał na ogonie. I potem jak zginie pierwszy, to będę się z niego śmiał. <laughs> Kurde, ja się boję, to wyglądają jak progracze. <laughs> Jakieś odznaki mają chłopy. Kurde, mój czołg jest strasznie wolny. Nie znam map totalnie. Więc można się ze mnie śmiać. O, już nie mogę się ruszać. O, chyba pierwsza... O. <laughs> No, pierwsza misja nie potrwała za długo. Nie strzeliłem ani razu. <laughs> Ty, a to działa tak, że jak przegram wystarczająco dużo razy, to będę grał z coraz słabszymi? Może zbijemy win ratio do dziesięciu procent. Dobra, gdzie jedziemy? Lewą, prawo. Ja bym na lewo pojechał. I kurde, ej, patrzcie, jakie oni mają szybkie czołgi. Ja teoretycznie wziąłem najmniejszy, to powinien szybko jeździć, a chłopy takimi wielkimi to dwa razy szybciej jeżdżą.
W ogóle mam problem z oceną odległości tutaj. W tej grze. Czekajmy, aż się kółko zmniejszy. Kurde, ale mnie to wkurza. Nie przebito pancerza. Ty, co to? What? E? <laughs> Nie rozumiem, jak to działa. Chłop strzela z bazy chyba, nie wiem. Teraz tryb kierowania odpalimy. O, patrzcie, ja jestem na górze listy jako najlepszy. W ogóle pamiętam, jak w zeszłym roku graliśmy, to można było drzewa przewracać. Jak chcesz zadawać ból, to graj arta. A nie wiem, czy mam. Kurde, wykrył nas. Jest jakieś powiadomienie, jak na przykład już nie jestem wykryty?
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Gąsienica zerwana. Stoi.
No jak on w gąsienicę trafił z takiej tej?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Zawieszenie naprawione. Ruszamy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak przeciwnik oberwał.
Jeszcze raz! Nie! Kurde, ale pech. Ostatni strzał zszedł. Patrzcie, no ja ładnie strzelam, a teammate nic nie robią. Dobra, G G. Jeszcze raz! No nie, Ryk... Jest! Zabiłem jednego! Gdzie on jest tak? A, on tu. Ty, dwóch zabiłem. P B. Zabiłem dwóch. Fajny, podoba mi się ten czołg. Ale mam wrażenie, że wygrywam więcej niż trzydzieści pięć procent. Że jest postęp. Kurde, znowu jadę sam. Nie, nie, nie. Dobra, musimy wyciągnąć wnioski z poprzedniej bitwy. Trzymamy się razem z drużynką. Im nas więcej, tym mniejsza szansa, że wybiją wszystkich, nie? Strategia na ilość. Ha! Trafiłem go! Widzieliście, jak przewidziałem? Jego trajektorię pojazdu. Dobra, teraz go dojeżdżamy. On już się boi. Kurde. O, dostał! Aj! Close. Nie! Traf go! No kurde. A, ten mnie tutaj nabija. pięćdziesiąt to już... Bijemy mu obrażenia.
Dostał! Ty zniknął. Skamuflował się, dobra, nie wyszło najgorzej. Kurde, cztery, trzech tam jest. Kurde, już sto obrażeń mu władowałem. sto pięćdziesiąt. dwieście. A, soluję chłopa. Aj. I wystraszył się, widzicie? Ale go ograłem. Hmm, stałem w miejscu i strzelałem. Jeszcze raz. Uwaga! Solo kill. Tak jest! To jak pierwsze wbicie proladera. O, patrzcie, ale obrażeń bije w tej grze. Ale obrażeń bije. Jeszcze raz. Kurde. To jest trzy do siedmiu i tak przegrywamy. No, przegramy, przejmą naszą bazę. Ale chociaż obrażeń nabije w tej grze. Ty, mam dwa kile, zobaczcie. Najlepszy zawodnik w drużynie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Wow, trzy kile.
Celowniczy dostał! Strzelamy na ślepo! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik Przeciwnik zniszczony.
Cztery kile.
Gąsienica zerwana, stoimy!
No i koniec.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak
Bum, strzelaj. Ty, pięć kili. Uuu! <laughs> Dobra, no wciry totalne, ale... pięć kili! Woohoo! <laughs> Albo mogę być gigakoksem i po prostu na pełnym gazie dojechać wszystkich jednocześnie. Też opcja. Najlepszą obroną jest obrona, nie? A, tu jest dwóch moich ziomków. Dobra, to nie boty. To może mi pomogą. Nie znam map, nie? Więc to też jest mój problem. Ty, a może sneaky przejęcie bazy im zrobimy? Może zrobimy takie pacyfistyczne podejście. Nie strzelamy, tylko jedziemy. Nie wiem, w które miejsce najlepiej strzelać. Bo tu jest zielona strzałka w kilku miejscach, ale... Tu mamy one v one.
Musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Pojazd przeciwnika.
Dobra, i teraz przejmujemy szybko. Jazda, nie ma tu nikogo, nie? O nie, jest ktoś.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili. Weszło jak w masło.
A, dobra, musimy wycofać.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Rykoszet. To musiał poczuć.
On mnie nie widział. A, faktycznie od plecków i porobiony. Ja, mamy przewagę liczebną jeden. Opłaca mi się go dojeżdżać? Kurde, czterdzieści sekund. Dosyć długo. Atakuj. On ucieka.
W dziesiątkę.
Dolna płyta. Kurde.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Dobra, został jeden. Mógłbym przejmować punkt, ale lecimy po kile. Cztery kile znowu. Ale jestem dobry. Esportowy sen, widzowie. O mistrzostwo świata kill. Jak go zabijemy, to zostaniemy mistrzem. Dobrze, czterdzieści siedem dostał. Ucieka. Predykcja, prediction movement. Pyk i do przodu strzelamy. I teraz on wycofa, nie, do przodu jedzie. Kurde, ale zes, no i chyba przegrywamy. Traf go. sześćdziesiąt cztery, one more. Nie! Kurde, nie trafiłem. Ale jest win. Kurde, no podjechanie od tyłu zadziałało. Yy, na dzisiaj czołgi kończymy. Przypominam, yy, widzowie, jak ktoś chciałby dołączyć do konkursu, wystarczy założyć nowe konto po kliknięciu w link i wówczas możecie zgarnąć yy, gwintowe gadżety pod warunkiem, że zagracie przynajmniej jedną bitwę.